Z radością, dumą i wielką satysfakcją, również z wielkim poczuciem odpowiedzialności, popieramy Rafała Trzaskowskiego, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej.
Polska to jest po prostu zadupie totalnej ciemnoty, ludzie. Wy się weźcie, obudźcie, co się tu od Janie Pawliło.
Że kandydat nienawiści, agresji, antysemityzmu zdobywa aż takie poparcie w naszym społeczeństwie, to choćby samo to oznacza, że jesteśmy dzisiaj w bardzo trudnym punkcie jako naród, w bardzo trudnym punkcie jako Rzeczpospolita.
Dzisiaj wielki dzień, moi kochani. Ten odcinek będzie magiczny, ponieważ dzisiaj prawdopodobnie będzie nasz ostatni taniec z Hołownią. Nie wykluczam, że na wyjściu może jeszcze coś odwalić, ale wyborcy wczoraj jasno mu pokazali, że może się już raczej pakować.
Także chłopie, pakuj się, wyjazd do Brazylii, a panie prezesie Kulesza do końca z nim.
Jego wynik oraz nastroje w partii po wyborach jasno pokazują, że jego kariera polityczna jest na finiszu, a on nie ma już przyszłości nawet jako przystawka Tuska. Także dzisiaj żegnamy się z marszałkiem Sejmu, kochani. Zanim jednak to zrobimy, klasycznie wam przypomnę, że jesteście na kanale Kto Wygrał, więc obowiązkowo zostawcie lajka i suba, bo inaczej dostaniecie pozew od OMZRIK za łamanie ciszy wyborczej. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania. Lecimy z tematem. Nie wiem, czy otwieraliście X-a po wyborach, ale jest tam dość duży wybuch emocji ze strony niezadowolonych wyborców koalicji. Szczególnie jeśli chodzi o wynik jednego z kandydatów. Jest na co patrzeć. Takie wycieku szamba nie było od czasów Czajki.
Polska to jest po prostu zadupie totalnej ciemnoty, ludzie. Wy się weźcie, obudźcie, co się tu od Janie Pawliło. Hołownia kurwa na czwartym, na piątym miejscu. To jest po prostu skandal. Ja pierdolę. W życiu takiego czegoś się nie spodziewałam. No i oczywiście oni nie siedzą w pierdlu, nie? Nie siedzą w pierdlu, a babom, że się też kurwa chujali. Przez to, że macie PSL. No to teraz wylądował Hołownia. To macie teraz. No nie wiem, jak będzie za 2 tygodnie, ale dobrze wam nie wróżę. A my, kochani, trzymamy się dalej i zrobimy wszystko, co możliwe, ale to nie wygląda dobrze. Całuski.
Jak myślicie, co w dzisiejszych czasach można kupić za 7 milionów? Przynajmniej 14 kawalerek w Gdańsku. Jednak marszałek Hołownia postanowił za tę sumę kupić sobie całe 4,99% w wyborach. Tyle, co promocja w Biedrze. Szymon Hołownia był bez wątpienia największym przegranym wczorajszej nocy. Mimo bardzo aktywnej kampanii i ciągłego parcia na szkło przy ciągłym podgryzaniu Mentzena, pan rotacyjny skończył dopiero na 5. miejscu i był o włos od mijanki z Zandbergiem. Jednak przede wszystkim został prześcignięty przez Grzegorza Brauna, który okazał się być największym zwycięzcą wczorajszej pierwszej tury i zdobył dużo wyższy wynik niż zakładała większość sondażowni. Oczywiście ta informacja mocno uderzyła w ego rotacyjnego marszałka, który nie mógł powstrzymać ciśnienia i wybuchł jak stary bojler.
Ten sygnał, który teraz dostajemy na bieżąco, Że kandydat nienawiści, agresji, antysemityzmu zdobywa aż takie poparcie w naszym społeczeństwie, to choćby samo to oznacza, że jesteśmy dzisiaj w bardzo trudnym punkcie jako naród, w bardzo trudnym punkcie jako Rzeczpospolita. Tych wyborów nie da się interpretować inaczej niż jako żółtą kartkę dla naszej koalicji. Ponad 60% głosów zdobyli kandydaci według tego sondażu związani z tymi, którzy działania naszej koalicji krytykują. I my dzisiaj też powinniśmy powiedzieć sobie jasno, my jako ruch, jako Trzecia Droga zapłaciliśmy marzeniami za to, że jesteśmy w tej koalicji, za to, że jesteśmy w tym rządzie. Ale jesteśmy odpowiedzialni za Polskę. I to jest ta pierwsza rzecz, która zawsze nas cechowała.
Oj, poważnie musiało zaboleć pana Hołownię to, że wyborcy oczekują od kandydata na prezydenta nieco więcej niż tylko bycia dobrym w telewizji. Hołownia przez całą kampanię próbował budować wizerunek takiego ludzkiego kandydata, tego co to i z wyborcą kawę wypije i mema na TikToku wrzuci, a na końcu jeszcze psa pogłaszcze. No ale wyszło jak wyszło. Bardziej przypominało to tanie przedstawienie w Domu Kultury niż poważną kampanię prezydencką. Jego sztab chyba zapomniał, że w dzisiejszych czasach ludzie mają dostęp do internetu i potrafią zweryfikować, czy ktoś jest autentyczny, czy tylko gra pod publiczkę. I tak, moi drodzy, wyborcy wystawili mu rachunek. Zamiast prezydenta z charyzmą dostali gościa, który myślał, że wystarczy ładnie się uśmiechać i rzucać hasełka o zgodzie i współpracy. Hołownia nie docierał tak naprawdę do żadnego wyborcy. Próbował jednocześnie udawać prawicowca i lewicowca, przez co tak naprawdę nie dotarł do żadnej z tych grup. Prawicowy wyborca zagłosuje na prawicowca, czyli takiego Brauna, Mentzena albo Nawrockiego, a nie na kogoś, kto jest nim tylko na czas wyborów. Tak samo lewicowi wyborcy mają Zandberga i Biejat. Nawet ci bardziej centrowi będą woleli zagłosować na Trzaskowskiego, bo jest to kandydat, który jest dużo bliżej władzy. W ten sposób Hołownia zostaje tylko z resztkami betonowego elektoratu. Te wybory to ogólnie wielka klęska przystawek Tuska. Biejat i Hołownia jednocześnie skończyli pod progiem wyborczym i wszystko wskazuje na to, że to jednak koniec ich karier politycznych. Chyba że zaliczą klasyczny manewr Nowoczesnej i wstąpią do Koalicji Obywatelskiej. Hołownia widocznie już to załapał i podczas wieczoru wyborczego od razu zmiękł i kazał swoim wyborcom głosować na Rafała Trzaskowskiego. Bez żadnego stawiania warunków czy protestów. Od razu rzucił ich Trzaskowskiemu jak worek kartofli.
Kogo będę popierał w drugiej turze, muszę poczekać na werdykt wyborców, którzy mi powiedzą, że się w tej drugiej turze nie znajdę, jeżeli taka będzie ich wola. Natomiast również na słowa Rafała Trzaskowskiego, które muszą paść. Dlatego ja twardo mówię, że będziemy w tej koalicji, dopóki będzie fundament wartości. Taką decyzję podejmie też nasze środowisko polityczne, że musimy w tej drugiej turze dać szansę Rafałowi Trzaskowskiemu. Musimy jasno i wyraźnie powiedzieć, bez żadnych wątpliwości, Rafał, chcemy ci dać tę szansę.
No, kto do diabła mógł się spodziewać, że to się tak skończy? Może wasz wujek, Kto Wygrał, który od początku mówił, że cały ten teatrzyk Hołowni, w którym udawał, że ma jakiś faktyczny konflikt z Rafałem Trzaskowskim i Tuskiem, to teatr dla naiwnych, którzy mają IQ na poziomie temperatury pokojowej. Od początku było jasne, że Szymon to taki polityczny piesek na smyczy Donalda. Niby szczekał, niby pokazywał zęby, ale jak przyszło co do czego, to merdał ogonem i przynosił kapcie. To, że na wieczorze wyborczym od razu rzucił swoje poparcie dla Trzaskowskiego, nie było zaskoczeniem dla nikogo. Chyba tylko dla ludzi, którzy faktycznie uwierzyli w jego niezależność i dali się oszukać. No cóż, takie życie, kochani. A jak jesteśmy w temacie ludzi, którzy dali się oszukać, Władysław Kosiniak-Kamysz. Ten to się wplątał. Zobaczcie tylko minę naszego kochanego ministra obrony na tym wieczorze wyborczym. On już wie, że musi w podskokach uciekać z tej koalicji i znaleźć sobie kogoś innego, na którym będzie pasożytować. Zresztą chyba nie trzeba być geniuszem, by zauważyć, kto prawdopodobnie będzie nowym żywicielem dla PSL-u. Kosiniak już dzisiaj to pokazał.
Z radością, dumą i wielką satysfakcją, również z wielkim poczuciem odpowiedzialności, popieramy Rafała Trzaskowskiego, kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej.
To chyba tyle, jeśli chodzi o tę całą zabawę w trzecią drogę. Została im tylko jedna droga, czyli ta, która prowadzi prosto w ręce Donalda Tuska. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Myślicie, że to już koniec Szymona Hołowni? Napiszcie koniecznie w komentarzu, co chcielibyście przekazać panu marszałkowi, zanim odejdzie w zapomnienie. Byliście na kanale Kto Wygrał, więc koniecznie zostawcie suba, żeby być na bieżąco. Ja się tymczasem już z wami żegnam. Do zobaczenia niedługo.